Witam. Z tej strony Ewa Kalina. Stara panna. Tutaj to chyba bez komentarza się obejdzie. Za kilka lat, dosłownie kilka, dołączę do grona tak zwanych starych panien. Może nie do końca ze swojej winy, ale na pewno się temu przysłużyłam. Ale spokojnie, nikt nie da mi zapomnieć o tym, że w moim wieku powinna mieć męża, co najmniej, i oczywiście gromadkę dzieci. Może gdybym była garbata z krótszą nogą, to nikt by się tak aż nie dziwił. Ale i tacy są ludzie bardzo szczęśliwi, znajdują swoje połówki. Więc wygląd nie ma z tym nic wspólnego. I podobno, jeśli do 30 nie zdążę wyjść za mąż, to dołączę do grona tak zwanych starych panien. Choć może w zasadzie w oczach niektórych już nią nie jestem i im szybciej to zaakceptuję, tym będzie prościej dla mnie. Bo tak w zasadzie, skoro nie znalazłam sobie nikogo, gdy byłam młoda, piękna i naiwna, ja taka nie byłam, to kto cię zechce, jak będziesz stara, z manierami i z jakimiś... Coś będziesz chciała od tych mężczyzn. Bo to jest chyba największy problem. Nasze wymagania. Bo jak jesteś młody, no to jak leci, tak zakochałam się. Teraz nie. Z wiekiem nasze oczekiwania rosną, kandydatów coraz mniej. Tak bywa niestety. Choć świetnie można to poznać, jak czas płynie w portalach społecznościowych, gdzie ludzie w moim wieku, podobnym wieku, zamieszczają zdjęcia swoich pociech, choć co niektórzy już nawet drugą zmianę zaczęli, tak? I czekają na wypłaty plus 500 w potworkowych rodzinach, tak? Moje dwójkę dzieci, twoje jedno, jesteśmy razem. A ja co? Mam kota. <laughs> Mam kota. I tak sobie myślę, że jak już poznam tego mojego księcia na białym koniu, to będzie z gromadką dzieci, bo to zła kobieta była. I skoro w tym momencie nie wiem, czy chcę mieć swoje dzieci, to na bank będę czyjeś wychowywać. Na bank. Nie ma innej w ogóle opcji. No niestety, tak to jest. Dziękuję, mówiła dla Was Ewa Kalina. W kolejnym odcinku będzie to, że nie tylko ja się starzeję, w sensie, że metryka, bo teraz w postępie chirurgii estetycznej, plastycznej pięćdziesiątki wyglądają lepiej niż jak były dwudziestkami. Ale można to również poznać po swoim organizmie, więc zapraszam na kolejny odcinek. Dziękuję, mówiła dla Was Ewa Kalina.